Take back the night, it's the midnight sun. You touched my heart and I felt a rush.
Historia króla Nabuchodonozora jest bardzo dla nas pouczająca, ponieważ podobnie jak ten król możemy zadbać o wszystko, o każdy poziom naszego funkcjonowania, naszego bytowania, materialny, emocjonalny. Możemy być wszędzie, możemy posiadać każdą sumę pieniędzy po to, żeby ją potem ze spokojem wydawać i oddawać się zakupoholizmowi albo podobnym <clears throat> nałogom. Ale w pewnym momencie, kiedy przychodzi trudność, kiedy w naszym przypadku, kiedy uderza w nas demon, a uderza w nas w takie cztery wymiary naszego życia, w naszą tożsamość, w to, że bardzo często kierujemy się lękiem, w to, że bardzo często siebie potępiamy i odmawiamy sobie życia w teraźniejszości z takim pokojem serca. I demon jeszcze może wmówić ci, że i tak nie uda ci się wprowadzić tego dobra, które zamierzyłeś wprowadzać. Właśnie demon uderza w tą podstawę, uderza w te wymiary. Ale jeżeli te wymiary nie są osadzone na fundamentalnej prawdzie, że Bóg, który ciebie kocha, osłania cię przed działaniem zła, to wtedy, tak jak w przypadku króla, oto jakaś trudność, jakiś problem, jakaś potężna rzecz uderza w podstawę i kruszy tę podstawę. I to wszystko, co było dla ciebie takim zabezpieczeniem, nagle może runąć. I dlatego zadbajmy o podstawę.
Let's not regret.